Małe dzieci budują poczucie własnej wartości na podstawie osiągnięć. Bardzo podobnie jest u osób dorosłych. Jeżeli rodzic za każdym razem takiego młodego chłopaka blokował do działania i go krytykował i mu mówił, że coś nie wyszło, nigdy też nie było tej pochwały, tej gratyfikacji, to taki młody człowiek też tego poczucia własnej wartości nie zbudował i mógł właśnie powstać ten program. I tak nie ma sensu się za nic zabierać, nie ma sensu nic zaczynać, bo przecież to i tak nie wyjdzie. Miłość do siebie jest słuchaniem siebie i odpowiadaniem na swoje własne potrzeby, czyli my już jako dorośli ludzie stajemy się takim naszym własnym rodzicem. I zobaczcie, że to wcale nie jest łatwe, żeby dawać sobie to, czego potrzebujemy, czyli żeby być takim dobrym rodzicem dla siebie. Dzień dobry, z tej strony Dorota Puzio, witam w podcaście Sprawa dla psychologa, gdzie mówię o rzeczach skomplikowanych dotyczących ludzkiego życia i ludzkiej psychiki w sposób prosty, podając przykłady. Dzisiaj będziemy mówić o poczuciu własnej wartości, będę mówić o tym, czym właściwie poczucie własnej wartości jest i jak się je buduje i co sprawia, że ludzie mają blokady w odczuwaniu pewności siebie i że tego poczucia własnej wartości nie ma. Zacznijmy od przykładu. Wyobraźmy sobie małego Jasia, który ma 5 lat i chodzi do przedszkola i jako jedyny z klasy nie potrafi wiązać butów. Wszystkie dzieci już potrafią wiązać buty, a on jeszcze nie, ponieważ zawsze to robi za niego mama. Taki Jaś nie będzie czuł, że coś osiągnął, więc to jego poczucie własnej wartości nie będzie miało na czym się opierać, nie będzie rosło. Więc małe dzieci budują poczucie własnej wartości na podstawie osiągnięć. Bardzo podobnie jest u osób dorosłych. Jeżeli małe dziecko jest przez rodziców krytykowane i też nigdy nie jest chwalone, czyli nie dostaje takiego pozytywnego wzmocnienia, że coś zrobiło dobrze, to u takiego dziecka też poczucie własnej wartości może nigdy się nie wykształcić. Poczucie własnej wartości też może nie wykształcić się u osób, które w dzieciństwie bądź wieku dojrzewania nigdy nie czuły się lepsze. Poczucie bycia lepszym jest pewnym etapem rozwojowym, który każdy człowiek potrzebuje przejść czy doświadczyć. Wyobraźmy sobie taką młodą dziewczynę w liceum, która ma powiedzmy 17 lat <clears throat> i ona ma potrzebę czucia się lepszą w jakimś względzie. Może nie jest najpopularniejsza w klasie, jeżeli chodzi o chłopaków, ale uczy się najlepiej, więc ona ma poczucie, że jest w czymś najlepsza i to jest taka dobra baza do budowania poczucia własnej wartości. Natomiast to nie oznacza, że na innym etapie rozwojowym ona nie będzie miała tej potrzeby, na przykład na studiach, żeby poczuć się atrakcyjna, żeby poczuć się chciana, żeby poczuć się wybierana. Czyli patrząc na różne etapy rozwojowe człowieka, my mamy potrzebę czucia się w czymś lepszym, mamy potrzebę czucia się ważnym, mamy też potrzebę czucia się chcianym i na bazie tego budujemy poczucie własnej wartości.
Zauważmy też, że jeżeli tego poczucia własnej wartości nie budowali nasi rodzice, to potem następuje taki mechanizm kompensacji, że chcemy sobie to poczucie właśnie własnej wartości budować w życiu dorosłym. I to wcale nie jest złe. Na przykład, jeżeli rodzice nie dawali ci pieniędzy, czyli generalnie pochodzisz z domu, w którym tych pieniędzy nie było i mogłaś na przykład czuć się gorsza, czy mogłeś czuć się gorszy z powodu tego, że inne dzieci miały na przykład pieniądze na jakieś supermodne ciuchy, czy na wyjścia do kina, a ty nie. To może nastąpić taki mechanizm kompensacji, że w życiu dorosłym będziesz chciała, czy chciał sobie to rekompensować, na przykład zarabiając dużo pieniędzy. I to nie jest złe. I to jest trochę taki mechanizm dążenia do przeciwnego doświadczenia. Może na skutek tego właśnie braku powstały jakieś ambicje i to wcale nie jest złe, bo to też jest kierunek rozwoju, ten właśnie nasz brak. Poczucie własnej wartości bardzo spada, kiedy nie było się chcianym przez jednego z rodziców, albo kiedy jeden z rodziców nie był obecny w twoim życiu wychowawczo. Co to znaczy? Konkretny przykład. Jeżeli na przykład młody chłopak wychowywał się bez taty, po prostu tego taty nigdy nie było. Może był jakiś dziadek, czy był jakiś wujek, czy była jakaś osoba, która tą figurę ojca zastąpiła, ale taty nie było, to on zawsze czuł się gorszy, zawsze w różnych okolicznościach, kiedy ten tata był potrzebny. To mogło być, kiedy on na przykład uczył się jeździć autem, czy uczył się jeździć na nartach, czy kiedy na przykład była potrzebna pomoc w jakichś pracach domowych i on po prostu nie umiał tego robić. Nie było taty, który by go pewnych rzeczy nauczył, albo nie było taty, który postawiłby go do mocy, albo nie było taty, który postawiłby tego chłopca na właściwym miejscu, na przykład na takim, że ten chłopiec nie jest partnerem mamy. Więc być może też skutek tego, że nie było taty, był taki, że mama od niego za dużo oczekiwała. Potem taki chłopiec może na przykład chcieć szukać sobie na partnerkę no trochę mamy, bo tak jakby nie miał mamy, od razu był partnerem. To jest te wchodzenie właśnie w nie swoje role, czyli ten brak wychowawczy ojca jest bardzo trudny do zrekompensowania. I taki chłopak to jest więcej niż pewny, że on na jakimś etapie życia będzie czuł się gorszy i będzie miał niższe poczucie własnej wartości w stosunku do innych mężczyzn na danym etapie po prostu rozwoju, na danym etapie życia. Jakie mogą być właśnie konsekwencje tego, że on się czuł gorszy akurat w tak bardzo ważnym obszarze jak ten brak ojca? Mogą być konsekwencje takie, że będzie sobie to chciał rekompensować na przykład dużą ilością partnerek seksualnych, będzie chciał to sobie rekompensować jakimiś innymi rzeczami, które nie do końca będą mu być może służyły, ale będą sprawiały, że on będzie chciał poczuć się lepiej. Czyli tutaj ta ważna kwestia w budowaniu poczucia własnej wartości to jest bycie chcianym.
Czyli jeżeli nie było tego poczucia bycia chcianym, bądź nie było tego poczucia obecności tak ważnej osoby, jaką jest rodzic, któryś z rodziców, to to poczucie własnej wartości już jest z góry po prostu nadwyrężone. Dlatego, że następował pewien brak w dzieciństwie, brak pewnego doświadczenia, brak właśnie tej obecności i na skutek tego braku powstawało to poczucie bycia gorszym. Jakie mogą być jeszcze takie niewspierające blokady, przyczyny tego niskiego poczucia własnej wartości? Mogą być to nieświadome programy. Jednym z takich programów może być takie przekonanie, taki program, że nie ma przecież sensu nic robić, bo i tak się nie uda. I tutaj już powoli będę przechodziła właśnie do tego obszaru, w jaki sposób budować to poczucie własnej wartości, ale chcę powiedzieć, że ten program nie ma sensu nic robić, bo i tak się nie uda. Jeżeli ten program się posiada, to budowanie poczucia własnej wartości, które polega przede wszystkim w życiu dorosłym na dążeniu do pewnych osiągnięć, to stawianiu sobie celu i dążeniu do tego celu, jest to po prostu niemożliwe z tym programem. I ten program nie ma sensu nic robić i tak się nie uda, zazwyczaj jest związany z taką historią z naszego dzieciństwa, gdzie każde działanie, czy to dziewczynki, czy chłopca, no po prostu jakiegoś młodego człowieka, było blokowane przez rodzica. Więc wyobraźmy sobie, że na przykład młoda dziewczyna chciała na przykład uczyć się gry na fortepianie, prawda? I ta jej ekspresywność, ta jej kreatywność, no była zablokowana, no bo tam rodzice jej powiedzieli, nie będziesz grać na fortepianie, tylko będziesz się uczyć, masz być lekarzem i masz uczyć się biologii. Czyli wszystko to, co takie dziecko chciało, ci rodzice mieli swoje zdanie i swój pomysł na to, do czego to dziecko ma dążyć, co ono ma robić i jakie ono ma być. I na skutek tego mógł powstać właśnie taki program, no nie ma sensu nic robić, bo i tak się nie uda, nie ma sensu rodziców prosić o to, czego chce, bo i tak się nie uda. I drugi powód, dla którego mógł ten program konkretny powstać, jest taki, że cokolwiek to dziecko by nie zrobiło, ono było krytykowane. Czyli przypuśćmy, że na przykład młody chłopak próbował coś robić w domu, nie wiem, majsterkować, czy coś robić, coś czynić, coś działać. I był krytykowany przez tatę. Nie rób tego tak, bo się nie znasz, tak? Albo nie wierć tutaj tak, bo zepsujesz. No i to blokowanie tego działania, a przecież wiemy, że małe dzieci się po prostu uczą, mogą popełniać błędy, starsze dzieci też się uczą, no i nawet dorośli się uczą. Więc jeżeli rodzic za każdym razem takiego młodego chłopaka blokował do działania i go krytykował i mu mówił, że coś nie wyszło, nigdy też nie było tej pochwały, tej gratyfikacji, to taki młody człowiek też tego poczucia własnej wartości nie zbudował i mógł właśnie powstać ten program. I tak nie ma sensu się za nic zabierać, nie ma sensu nic zaczynać, bo przecież to i tak nie wyjdzie. I to nie wyjdzie nawet nie było obiektywne, tylko to było subiektywne, ale jednak dla nas, jako dla dzieci, Nasi rodzice, jak jesteśmy dziećmi, są przez bardzo długi czas wyrocznią. Czyli jeśli ktoś tutaj z słuchających miał takiego krytykującego rodzica, to jest istotna informacja, że warto sobie z tym tematem popracować, dlatego że możemy mieć w naszej głowie później taki głos wewnętrznego krytyka. Nie jest to twój głos, jest to głos twojej mamy czy twojego taty, którzy, chcę ci powiedzieć, byli niezadowoleni sami z siebie i tak naprawdę z tobą nie miało to nic wspólnego. Często rodzice o rysie narcystycznym właśnie chcą, żeby to dziecko było najlepsze. To jest trochę inny biegun tej historii, ale podobny. I to dziecko ma być najlepsze, bo ono ma przeżywać życie za tego rodzica, któremu coś nie wyszło. I tutaj często też może towarzyszyć temu taki program. Przecież nie ma sensu nic robić, no bo i tak nie wyjdzie, albo i tak mama będzie niezadowolona. A tak naprawdę potem już może tej mamy nie być, ona już nawet może nie żyć, a ty możesz mieć ten wewnętrzny głos i tak nie wyjdzie, i tak tak naprawdę ja nie będę zadowolona. Bo to mogło wynikać z tego, że w dzieciństwie nie pozwalano ci robić tego, co tak naprawdę miałaś czy miałeś ochotę. Teraz przejdę do konkretnych rozwiązań, czyli w jaki sposób budować poczucie własnej wartości. Jeszcze tylko powiem, zanim przejdę do tych konkretów, to jest ważne, żeby budować to poczucie własnej wartości, bo jeżeli tego poczucia własnej wartości nie budujesz, to nie jesteś w stanie sięgać po to, czego tak naprawdę chcesz. Nie złożysz podania o pracę do firmy, do której chcesz, nie zaproponujesz wyjścia na kawę kobiecie, z którą chcesz się spotkać, czy dziewczynie, nie zaryzykujesz w biznesie, nie wyjedziesz sama czy sam w tą podróż, w którą zawsze chciałaś, ale na przykład może nie masz z kim. No, to poczucie własnej wartości jest niezbędne tak naprawdę do przeżywania i doświadczenia życia. I teraz jak to zrobić, żeby to poczucie własnej wartości budować? Do tego jest potrzebna taka umiejętność, którą ja nazywam umiejętnością inwestowania w siebie, czyli inwestowania w siebie, w swoje własne zasoby. Czy to jest inwestowanie w swoje własne zdrowie, czy to jest inwestowanie w swój własny rozwój, to jest istotne. Dla osób, które chciałyby zainwestować w swój własny rozwój, to zapraszam na mój kurs Integracja Świadomości. I to jest product placement, bo to jest bardzo dobry kurs i polecam. I myślę, że każda osoba, która ten kurs skończyła, ten kurs poleca. Dlatego to inwestowanie w siebie jest istotne, bo kiedy uda ci się zrobić coś istotnego dla siebie, czyli dawać sobie, to twoje poczucie własnej wartości wzrasta. No i co to znaczy? Jak sobie zaczniemy rozpatrywać, czym jest tak naprawdę miłość do siebie, to miłość do siebie jest słuchaniem siebie i odpowiadaniem na swoje własne potrzeby, czyli My już jako dorośli ludzie stajemy się takim naszym własnym rodzicem. I zobaczcie, że to wcale nie jest łatwe, żeby dawać sobie to, czego potrzebujemy, czyli żeby być takim dobrym rodzicem dla siebie jako dorosła osoba. Bo niektóre osoby mają schematy, że najpierw inni są ważni, takie people pleasing, zadowalanie innych ludzi, albo co ludzie powiedzą, albo nie wypada. No tutaj jest mnóstwo blokad do tego dawania sobie, robienia rzeczy dla siebie. I jeżeli tego nie robimy, czyli nie realizujemy własnych potrzeb, to nasze poczucie własnej wartości też nie będzie rosło. Czyli pierwsza rzecz, jaką możemy robić, to dawać sobie to, czego potrzebujemy, słuchać własnych potrzeb. Druga sprawa dotycząca poczucia własnej wartości, a właściwie tego, jak je budować, to jest kwestia stawiania sobie celów i realizowania tych celów. Też zrobię taki product placement, ale to tylko dlatego, że no właściwie staram się dawać ludziom to na podstawie mojego wieloletniego doświadczenia zawodowego, pracy z ludźmi i osobistego rozwoju, żeby dawać ludziom to, czego potrzebują. I to, co ja zauważyłam, że właśnie jest bardzo potrzebne, to jest właśnie potrzebna nauka dążenia do celu i właśnie systematyczność. Bo jest rzeczywiście tak, że jak sobie stawiamy cele i je realizujemy, to my po prostu czujemy się w życiu lepiej. I no dla mnie na przykład takim celem to było właśnie, że zaczęłam podróżować sama w takie różne dziwne miejsca, w które może nie zawsze miałabym może z kim pojechać. I na przykład pojechałam sama kiedyś na Islandię. I to było w zimie, i to było crazy, ale to zrobiłam. <laughs> I to są takie rzeczy, dla jednego to będzie skok na spadochronie, dla innego to będzie złożenie podania o pracę do firmy, do której może myślisz, że się nie dostaniesz. To nieważne, ale to jest zakładanie sobie właśnie pewnych celów i realizowanie ich krok po kroku. I dla takich osób, które takiej systematyczności w działaniu potrzebują, napisałam taką książkę 365 dni świadomości, intencje terapeutyczne na każdy dzień roku. I na każdy dzień roku jest konkretna strona <clears throat> z konkretną intencją. Akurat otworzył mi się na takiej intencji rozpoznaję, kiedy zostać, a kiedy ruszyć. No i tutaj jest cała strona na temat tego, że ważne to jest, żeby w życiu właśnie umieć rozpoznać, kiedy już ruszyć, na przykład ze związku, z pracy, z danego miejsca, <clears throat> czasami z danego kraju, przeprowadzić się i to rozpoznanie tej umiejętności jest bardzo ważne. Więc ta książka uczy systematyczności i obserwowania swoich myśli i swojego myślenia. I wracając do właśnie tematu tego budowania poczucia własnej wartości, ważne i istotne jest, aby stawiać sobie cele, ale te kroki do tego celu robić czasami, zależy do jakiego celu, ale czasami każdego dnia, a czasami, żeby po prostu co jakiś czas weryfikować sobie te postępy i wracać do tego. Taka systematyczność i realizowanie celów to może być nawet chodzenie na siłownię i systematyczność w treningach, w ćwiczeniach. To może być pilates, fitness, jakaś inna forma ćwiczeń, ale wyrobienie sobie tych nawyków systematyczności uczy cię dążyć do celu.
To są też niestety takie braki czasami z dzieciństwa, kiedy rodzice nie nauczyli systematyczności. Ja też mam córkę, wiem, jak jest trudno nauczyć drugiego człowieka systematyczności, obowiązkowości. Dlatego najpierw, jeżeli ktoś ze słuchających ma dzieci, ma też ten sam problem, trzeba nauczyć tej systematyczności siebie. Dlatego też między innymi napisałam tą książkę, by codziennie rano, pijąc kawę, można było przeczytać sobie jedną stronę takiego pozytywnego wzmocnienia i w taki sposób rozpocząć dzień z pozytywnymi myślami i z zajmowaniem naszego umysłu czymś pozytywnym, czymś konkretnym, czymś, co nas będzie wspierało i co nas właśnie będzie motywowało do dążenia do celu. Dziękuję serdecznie za uwagę i jeśli ten odcinek Ci pomógł, uważasz, że mógłby pomóc komuś z Twoich bliskich, to udostępnij. Zapraszam na mój Instagram Dorota_Puzio_official i tam możecie też zadawać mi pytania i proponować tematy do następnych odcinków podcastu Sprawa dla psychologa.